Łukasz Piekarski, witam serdecznie w kolejnym odcinku programu 1 na 1. Dzisiaj odwiedzamy klub Start Grudziądz. Moim Państwa gościem jest Adrian Zieliński, mistrz Europy w podnoszeniu ciężarów, złoty medalista Igrzysk Olimpijskich.
Witam.
Tak można by dalej jeszcze wymieniać. Co robisz w Grudziądzu?
Obecnie jesteśmy w trakcie drugiego zgrupowania w tym roku. Tak naprawdę no, nie są to treningi jakieś mocno zaawansowane, po prostu przyjechaliśmy. Często zmieniamy miejsca pobytu. Rzadko trenujemy w miejscowości, w której tam mieszkamy, czy przebywamy na stałe. I no co, zmiana otoczenia dobrze wpływa po prostu na treningi i na atmosferę w grupie.
A który to już raz trenujecie w Grudziądzu? Bo też jest tutaj z tobą twój brat Tomek. I dlaczego akurat Grudziądz pojawia się w tym waszym programie przygotowań?
Który raz, szczerze powiedziawszy, nie wiem, nie liczę. Nie ma sensu, to nic mi nie da, że będę liczył. Dlaczego w Grudziądzu? Mój trener pochodzi z Grudziądza i tutaj prowadzi działalność gospodarczą i zawsze może dopilnować w tym jakby <laughs> całą tą swoją firmę. No i dobre warunki, bardzo dobra baza noclegowa, treningowa i to wszystko jakoś dobrze procentuje.
Właśnie, bo wy jesteście z Mroczy, spod Bydgoszczy, tak? Z takiej małej miejscowości.
Mhm.
Podobno się mówi, że jak przyjeżdża się do Mroczy, pyta się o Zielińskich, to każdy wie, gdzie mieszkacie i każdy wskaże drogę.
<laughs> No nie wiem, <laughs> nie wiem, może tak jest. Zresztą to jest tak mała miejscowość, że teoretycznie wszyscy się znają. Każdy wie, kto gdzie mieszka. Ja już no, rzadko bywam w Mroczy i no, nieraz już zapominam o osoby i tak dalej, jak się nazywają czy coś takiego, ale to jest chyba, myślę, że to jest naturalne, bo no, tak rzadko tam bywam. Nieraz zdarza się, że jestem powiedzmy 9 czy 10 miesięcy w roku na zgrupowaniu i tak przez kilka lat, no to można zapominać. Wiadomo, kontakt się utrzymuje ze znajomymi, ale wiadomo, zapomina się tego starszego pokolenia.
Zrezygnowałeś z udziału w Mistrzostwach Europy, które będą teraz w Gruzji. Czym motywujesz tą decyzję?
Igrzyskami w Rio. Z tego względu, że Mistrzostwa Świata są dosyć późno w Houston pod koniec listopada i po prostu chcę jednym treningiem, jednym ciągiem od razu przygotować się do Rio w 2016 roku. A Mistrzostwa Europy, no, zrobić szczyt formy dwa razy w ciągu roku jest bardzo ciężko i dlatego postanowiłem odpuścić sobie Mistrzostwa Europy i tylko przygotować się do Houston i na Igrzyska.
Rozumiem, że Grudziądz to nie jedyny przystanek w tym programie treningowym do tych Mistrzostw Świata w Houston.
Nie. Pewnie, że nie.
Teraz po Grudziądzu jedziemy do Zakopanego. No różnie jeździmy również po tych cosach, które są jakby pod patronatem Ministerstwa Sportu.
Mhm.
Ale staram się też już coraz częściej jeździć takie właśnie miejsca do klubów, gdzie tak naprawdę nigdy może nawet nie byliśmy, a atmosfera, nie tyle co atmosfera, tylko miejsce fajnie wpływa na nas, bo naprawdę jeździć kilkanaście, gdzie jeździ się cały czas do jednego miejsca i wiadomo, wszystko jest związane z ciężkim treningiem, no to troszkę jest takie obciążenie dla układu nerwowego i zmiana otoczenia i nowe miejsca to działa i naprawdę mobilizują, tak jak wcześniej powiedziałem.
Mhm. Mhm. W tym roku nie trenujesz z kadrą Polski. Co niektórzy twierdzą, że jest taki jakiś bojkot.
Nie, żaden bojkot. Od 2010 roku mam przyznaną indywidualną ścieżkę z Ministerstwa Sportu i w ramach tej ścieżki indywidualnego toku jestem szkolony i ja jeździłem tak naprawdę na ostatnie zgrupowania tuż przed zawodami, a tak cały czas siedziałem, albo siedziałem w domu, albo jeździłem w miejscach, które mi pasowało.
Mhm.
Żaden bojkot.
Mhm. Na początku, jak się przedstawiałem, to mówiłem o tych swoich tytułach. Który z tych wszystkich tytułów Mistrzostwa Europy, Mistrzostwo Świata z 2010 roku, chociażby z Turcji, złoto na Olimpiadzie, który z tych tytułów jest najcenniejszy według Ciebie?
Mhm. No wiadomo, z medal Igrzysk Olimpijskich z Londynu. No, nie ma co porównać. No, wielu sportowców zawsze mówi, że oddałoby wszystko, żeby mieć nawet brązowy medal igrzysk. No <laughs> takie jest myślenie każdego sportowca, po prostu medal olimpijski jest najważniejszy.
Mhm. Jestem ciekaw, jaka była reakcja w Mroczy po tym, jak zdobyłeś to złoto na Olimpiadzie, bo tam słyszałem, że ludzie nawet na Telebimie oglądali te zawody.
Tak, zgadza się, no było zrobione jakby miasteczko.
Mhm.
Oglądali na bieżąco, na żywo rywalizację. Na pewno <laughs> bardzo w miły sposób to odebrali. Znaczy ja nigdy nie widziałem tej relacji z tego, ale z tego co wiem, to naprawdę było fajnie i na pewno dosyć ciekawe wydarzenie i doświadczenie dla mieszkańców Mroczy.
Mhm. Jeszcze wrócę do tych Igrzysk Olimpijskich w Londynie, ponieważ tam pojawił się konflikt z Polskim Związkiem Podnoszenia Ciężarów.
Mhm.
Tam nawet rozważałeś start dla Niemiec, z tego co słyszałem.
Zmiana obywatelstwa nie jest taka prosta. To nie jest tak, że ktoś podejmuje decyzję i z dnia na dzień ma obywatelstwo.
Mhm.
Procedura trwa po kilkanaście lat, taka prawda jest, albo w super, super warunkach maksymalnie 2 lata, minimalnie 2 lata.
Mhm.
Nie, że rozważałem przejście, bo jak już jesteśmy we roku olimpijskim, to nie można przejść od razu w roku olimpijskim. Ja miałem w 2009 roku ofertę z Niemiec o zmianę obywatelstwa i przejścia do Niemiec.
Mhm. Znaczy czytałem w przeglądzie sportowym właśnie artykuł już po Igrzyskach Olimpijskich, że Adrian Zieliński rozważa start w kadrze niemieckiej.
Mhm. Tak.
O, <laughs> przegląd sportowy może źle to ujął.
Mhm.
Póki co nic nie rozważam. Żyję czasem do igrzysk i zobaczymy, co się będzie działo po igrzyskach w Rio. Na dzień dzisiejszy reprezentuję Polskę.
A jak dzisiaj wyglądają twoje relacje ze związkiem?
Normalnie, tak jak wyglądały po prostu. Ja jestem zawodnikiem i tak naprawdę nie interesuje mnie, co się dzieje w związku i tyle jest. Jestem skoncentrowany na swoim zadaniu, na startach i tak to wygląda.
Rozumiem, że jeśli chodzi o Houston, to tylko złoto wchodzi w grę.
Każdy medal, bo
Mhm.
wywalczenie kolejnego medalu tak naprawdę potwierdza, czy cały czas potwierdza to, że jesteśmy w tej czołówce światowej, że cały czas jesteśmy w rywalizacji, jesteśmy w stanie walczyć z najlepszymi. Jak będzie, zobaczymy. Wiadomo, że <laughs> złoty medal cieszy najbardziej, ale z każdego będę zadowolony z tego względu, że po prostu rywale również są bardzo mocni.
Jeszcze zanim zakończymy, zahaczę o temat szkoleń treningowych, które też zacząłeś prowadzić. Tam widziałem na Facebooku nawet powstał taki profil. Zajęcia z crossfitu bodajże, tak?
Tak. Z dwuboju olimpijskiego.
Mhm. Skąd pomysł na taką działalność?
Element. Skąd pomysł na taką działalność? Tak jak wspomniałem właśnie w tych filmikach i że to jest tak naprawdę ja już jakby zaczynam pracować nad swoją przyszłością po karierze.
Mhm.
Na takiej zasadzie. No i po pierwsze osoby, które uprawiają crossfit, i instruktorzy czy nie wiem, szkółki, które ich uczą, tak naprawdę chyba nie mają nic wspólnego z techniką podnoszenia ciężarów, tylko po prostu z podnoszeniem ciężaru do góry.
Mhm.
I no właśnie, i zrodził się pomysł, że mogę zacząć zajmować się jakby nie tyle co szkoleniami, tylko douczaniem crossfiterów, instruktorów. No i już to jest tak jakby w pewien sposób myślenie, pracowanie nad przyszłością po karierze.
To jeszcze na koniec, jak masz jakieś specjalne życzenia na ten 2015 rok?
Nie. Zdrowie, żeby było. Najważniejsze jest zdrowie, a zresztą można sobie poradzić.
Byłem pewien, że powiesz złoty medal. <laughs> No nic, dobra, dzięki bardzo za rozmowę. Moim Państwa gościem był Adrian Zieliński, mistrz Europy, mistrz olimpijski w podnoszeniu ciężarów.
Dziękuję.
Na kolejny odcinek programu 1 na 1 zapraszam za 2 tygodnie w środę. Do zobaczenia.